Rozdział pierwszy. Montaż skanera laserowego FARO Focus trzy D. Aby montaż skanera laserowego FARO Focus trzy D był szybki i bezpieczny, należy wykonać następujące kroki. Najpierw należy wyjąć Focus trzy D, który znajduje się pod kołpakiem ochronnym, oraz pierścień Quick Mount z zestawu Surveyor Kit. Proszę zamontować górną część pierścienia Quick Mount na dolnej stronie skanera. W tym celu należy dokręcić do oporu dostarczone śruby. Aby zamocować dolną część pierścienia Quick Mount, należy najpierw zdjąć, w zależności od modelu statywu, standardową głowicę statywu. W tym celu należy wykręcić śrubę z głowicy statywu i zamontować dolną część pierścienia Quick Mount na głowicy statywu. Następnie należy zamocować tę część pierścienia Quick Mount na statywie, dokręcając do środka dostarczoną śrubę. Następnie należy nałożyć ostrożnie kołpak ze skanerem i górną częścią pierścienia Quick Mount na element współpracujący na statywie. Należy dokręcić jeszcze kółko na pierścieniu Quick Mount, aby zamocować dobrze skaner laserowy. Następnie proszę odłączyć kołpak ochronny od skanera. W tym celu należy wcisnąć białe przyciski, aby odblokować boczną dźwignię. Teraz można przekręcić dźwignię w dół i zdjąć bez problemu kołpak ochronny. Aby używać skanera laserowego w trybie akumulatora, należy wyjąć akumulator z zestawu Surveyor Kit. Wnęka na akumulator znajduje się z boku skanera. Proszę otworzyć pokrywę i wsunąć akumulator etykietą skierowaną do góry, aż zaskoczy. Oczywiście można również używać skanera laserowego, podłączając go do prądu. W tym celu należy zdjąć spód zestawu Surveyor Kit, pod spodem znajduje się zasilacz. Aby podłączyć prawidłowo kabel zasilający do skanera laserowego, proszę zwrócić uwagę na czerwone zaznaczenia na wtyczce i na urządzeniu. Ponadto proszę zamocować zasilacz na statywie za pomocą dołączonej taśmy. W ten sposób nie dojdzie do uszkodzenia przyłącza kablowego. Dane pomiarowe skanera są zapisywane na karcie S D. Ta karta pamięci znajduje się w Państwa skanerze już w momencie dostawy. Znajduje się ona pod gumową pokrywą. Skaner laserowy jest już zmontowany i można go włączyć. W tym celu należy przycisnąć czarny przycisk nad wyświetlaczem. Po uruchomieniu systemu operacyjnego można wybrać wymagane ustawienia na ekranie dotykowym i przystąpić już do pracy. Skaner laserowy Focus trzy D został pomyślnie zmontowany. Proszę pamiętać, oprócz karbonowego statywu można oczywiście używać także silnego statywu pomiarowego.